Night Market pojawia się w Valorancie co akt. I tak się składa, że właśnie dzisiaj jest ten dzień, więc w tym filmie otworzymy sobie Night Market i zrobimy challenge. Będziemy grać Rankeda tylko i wyłącznie brońmi, które uzyskamy w Night Markecie. Czyli jeśli dostanę Vandala, Shorty i jedną kosę, to będę mógł grać tylko i wyłącznie cały mecz tymi przedmiotami. Ze mną jest Vedo i lecimy już do otwierania Night Marketu.
Siema.
Proszę państwa, od lewej strony.
Zielony.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Pierwsza broń, jaką będziemy mogli grać, Spektra, ej!
<laughs> Ale gówno.
No dobra, ale jest Spektra, jest to dobra broń. Druga broń, operator.
A wiesz, że ty tego nie ulepszysz nawet wszystkiego?
A! Ale nie, ja nie muszę kupić całego Night Marketu, tylko mam, mam grać mecz tymi przedmiotami, które mam w Night Markecie. Czyli mogę kupić na przykład tylko Spektrę i grać Spektrą, no ale to trochę za mało, więc kupimy sobie kilka rzeczy, ale zobaczymy, co tu mamy.
Hmm.
Dobra, dalej, zobaczmy. Kosy zostawmy na koniec. Shorty netu, ale...
Uuu, shorty fajny.
Zobaczymy, zobaczymy. A tutaj co mamy?
Gówno.
Marshal Paradiso Intervenale.
Ej, ale on nie jest taki zły.
Dobra, żeby to ostatnie dwie otworzyć, musicie zostawić suba. W tym momencie zostawiacie suba. Ludzie, zero procent osób mnie subskrybuje. Dajcie mi suba, to nic nie kosztuje, za darmo. Otwieramy. Dziękuję za suba. Ale kupa! Dobra, ostatnia.
Kazik.
Dawaj suba, dawaj suba, mam nadzieję, ufam ci.
Ej, czuję Karambit River, Karambit River. Eee, <laughs> Ty się śmiejesz, ty lepiej zobacz, co ja na mainie trafiłem, to jest jakiś żart.
Hmm. <laughs> To wyglądają jak skiny z karnetu, ten operator Bulldog Classic.
A nie wiem, czy tego operatora nie kupić, bo on jest ładny.
Stinger. No dobra, no to dawaj te shorty. On mi jeszcze daj.
Sorti Nettuno!
Sorty Nettuno, <laughs> shorty Nettuno.
Co to jest?
Dobra, co my tu jeszcze kupujemy? No to tak, no to tą spektrę trzeba.
No tak, to na pewno. To na pewno kupujesz.
Spektrę trzeba, bo trzeba mieć na inne rundy. Dobra, no to weźmy, weźmy tą koskę, bo Butterfly'a od Yoru jeden, że mi się nie podoba, dwa, ja już mam Butterfly'a, nawet dwa.
Tego nie musisz ulepszać.
Więc kupimy sobie to. Jakie to jest gówno, nie? <laughs>
No jest, no ale co?
No i operatora kupimy jeszcze. Dobra, przetestujmy sobie to na Prova di Tiro. <laughs> Zobaczmy, jak to wygląda. Co to jest za koska? Tak w sumie nie jest taka zła.
<laughs>
To jak nóż do masła, człowieku. To więc jak miało bułki tym zaraz przekroić.
Trochę różowy.
Co jest, ej?
Dżem został. No, no to jest kastet w połowie przecież, nie widzisz?
Dobra, fajny, operator. <laughs> Dobra, shorty.
<laughs> Nie no, ale ludzie.
No dźwięk ma fajny.
Ma dźwięk? Ma dźwięk?
Ma.
No i git, chociaż tyle.
Dobra, ale Spektra jeszcze?
No ona ulepszona jest o wiele lepsza, bo jak strzelasz, to taka dusza leci z tego skina, no ale...
No tak, no tak. No ale dobra, no, no nie wiem, no uważam, że mogło być gorzej. Mogłem tutaj <laughs> latać teraz ze Smite Knife'em, nie? A teraz chociaż mam taką animację.
No jest okej, jest okej, jest.
Dobra, przechodzimy do Rankeda.
Rankeda?
No Rankeda.
Serio mówisz?
No serio.
Ja mam mecz o A trzy jak coś, bo wczoraj trochę pograłem sobie off stream.
No i, no i chłopie, elegancko, tak? Mecz Ascendant trzy Wedo i Folwaryry wielki tutaj wchodzi i wygrywamy.
Wyłącz se live'a. Folwaryry wielki! Ale jak ja mam to zrobić? Jak ja mam grać?
No jak to, jak ty masz grać?
Tymi brońmi co ty?
A nie, no ty grasz swoim Night Marketem, tylko że Wedo jeszcze nie ma funduszy, widzowie, yy, i...
Jestem biedny po prostu, tak?
No i, no i tak, no i Wedo gra po prostu brońmi, które ma w Night Markecie, ale niekoniecznie tymi skinami z Night Marketu.
Tak. Nie mam pieniędzy.
Czyli ty grasz tylko Operatora, Bulldoga, Klasika, drugiego Klasika, Spectra i Stingera.
Tak. Tak. A, a możemy robić tak, że ja będę mógł grać też twoimi brońmi?
B- kurde, Jetkę mi wziął!
A ja Reynę wziąłem.
No to ja nie wiem, co ja mam grać.
Chambera możesz, Chambera możesz zagrać. Pod operatora fajnie. Chamberek. Chamberek fajnie pod operatora.
O tak.
No to kliknij w Chambera Francuza. A ja mam grę po francusku w ogóle.
<laughs>
Experte des combat singlure forme as...
Ale poczekaj, to ja mogę jego, jego umiejętności używać, czy nie?
No myślę, że widzowie pozwolą. Może szeryfa nie używaj, ale operatora myślę, no to jest ult, nie?
Operatora.
No tak jak w ostatnim odcinku było.
No dobra.
Myślę, że można.
Chamber.
Możecie pisać widzowie w komentarzach, co wam wypadło w Night Markecie. No mi wypadło gówno.
No na Discordzie moim wysyłać mogą, tak jak mówiłem, bo tam jest kanał Night Market, tak?
No, a na Discordzie też mogą wysyłać, no tak.
Zobaczmy, czy już ktoś wysyłał. O, wysyłali! Dzisiaj dziewiąta, dziewiąta trzydzieści siedem. O, Ghost Gaia bardzo fajny. No ten na przykład ma o wiele lepszy Night Market niż ja. On ma Oni Vandala, River Guardiana, jakiegoś klasika fajnego.
Ja ostatnio miałem Xeno Huntera, to pieniędzy nie miałem.
River Vandal ma w, Vanda w Night Markecie, ja nie mogę, ale szczęściarz. Xeno Huntera ma i Phantoma Prima.
Ty grasz Shortim w pierwszej rundzie.
No tak, ja gram z Shortim, bo ja nie mam. <laughs>
A ja mogę też Shortiego od ciebie ukraść?
A.
Widzowie, czy pozwal... Nie wiem, czy widzowie pozwolili.
Ale czekaj, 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 ale czekaj, no ale masz w Night Markecie czy nie?
No nie no.
No to nie ma takiej możliwości, no gramy mecz tylko tym, co mam w Night Markecie.
No ale ty masz w Night Markecie.
No ja mam, ty nie masz.
No, ale to my się nie liczymy jako jedna osoba?
Nie.
Ja nie gram jednak. Ale będzie ranked. <laughs> Ja pierdolę, ale jajca.
Ale będzie ranked, ale jajca, no.
Ty z longa podjeżdżamy z shortim. Jazda, biała gwiazda.
<laughs> To ja idę od pleców tam.
Nie mogę zmienić broni. Ja pierdolę, muszę grać tym klasikiem, a tu leży.
Kurde, ale dostałem lutę. No ale ja tu nic nie zrobię z tym shortim. Nie wiem, plecy idę patrzeć. Nice.
Nice, let's go!
Dobra, let's go, no.
Nie mogę go podnieść, boli mnie dupcia troszkę.
Shorty op... <laughs> Nie mogę go podnieść, boli mnie.
A tu leży taki skinek smaczny. Śpi. One is coming card, wait. I'm flanking him.
Nie ma!
Wait, one more. Nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj. Jeszcze jeden od artu będzie, czekaj, ja go biję. No, no, don't peek, don't peek, don't peek, don't peek.
Ej, aha, tam. Ja myślałem, że on od C T idzie. Nice!
Nice, let's go! Ty dwa kile, ja kilka, dobrze.
Ale ranked fajny, ty, dobrze.
Wezmę ci shortiego.
No, weź, weź, weź.
<laughs> Masz. <laughs> <laughs> Co tu się będzie działo? Dobra, czekaj, jakie mam bronię?
A jest Spectre mogę grać, Spectre mogę grać.
Bulldog, Spectra, Stinger? Może Stingera sobie pyknę w sumie, bo ja lubię Stingera grać.
Ej, ale ty to jest... Ale zarąbisty challenge, taki rankedzik. Ty masz mecz Ascendanta trzy teraz.
No.
Fajnie, fajnie. Ale ta shorty ma dźwięk. O, i są cztery ammo na reload, no i elegancko.
Leży.
Nice.
Co on robi?
Co on wyczynia?
Ale głuptas. Mam klasika ładnego na eko. Ten. O Jezus, nie strasz mnie!
Dobra, się troszkę wystraszyłam.
Ostatni to chyba jest A player, I think. Maybe from middle.
Ta mi się wydaje, że on mi dospuszował.
Ja go widzę! U mnie.
Gdzie jest? No i już tam biegnę. No co on robił? Co on wyczyniał? No już nie ma Stingera.
Ciam, ciam. Dobrze, co ja bym mógł teraz zagrać sobie?
Dzień dobry, poproszę pieniądze na operatora. osiem osiem pięć dwa.
Bulldoga sobie zagram. What, what you want?
Karta, pyk.
No, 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 I, I don't want it.
Pieniędzy mi nie wydało, pieniędzy mi nie wydało.
I can't, I can't, sorry.
Pomocy ludzie. Pieniędzy mi nie wydał bankomat.
Ty kartę mi wciągło!
<laughs>
Oszustwo! No i widzowie, dlatego nie mam skin, nie mam kasy na skiny z Night Marketu, bo mi wciągło kartę.
Nie, ludzie. Kartę mu wciągło, no ja nie mogę.
A mam Stingera. O, thank you for Stinger, bro. Thank you very much.
O, git.
Aj, minus eighty-eight, Reyna.
Stałem bombę. Ojajaj.
A, it's good, it's good.
Mamma mia.
Good round. No dobra, operator!
Operator i shorty.
No.
Dobra, dead.
E, co on zrobił?
Wait, I put trap. Nie wiem, nie wpłynąłem.
Tego trapa chyba trochę szybciej powinieneś rozstawiać, wiesz? Do lewej był jeden. Ale się z line'a powaliście, ty.
Dobra, no to co? Ulcik, juhu.
Nie mogę wziąć Vandala, mega. Fantastycznie.
Ale jaja.
Kamerzy.
Nice, Vedo.
Gun here.
Dobra, leży. Ej, on ma Spektrę? Nie, miał Vandala, no ja nie mogę, no. Taki piękny skinek. Może ktoś z was go chce. Sky, take it. Oh no, you have. Vedo, ty możesz grać Vandalem?
Nie, nie, absolutnie.
<laughs> To mogę go wziąć komuś z naszych.
Long, long, long.
Wezmę go komuś z naszych. Ma take Vandal, take Vandal.
Patrz jeszcze jaki. Patrz jaka maszinum.
No, I don't need it.
Ty! Mogę go, bo ja im mogę grać.
A ja nie mogę Vandalem. Take Vandal someone, guys.
<laughs> Ale dobrze, bo to jest mój, ja nim mogę grać.
Mają kasę na operatora. Rozstaw sobie T P K tu za boksa i sobie tepnij.
O.
Leży, ostatnio robił to samo.
No i git.
Papuga, jesteś taki przewidywalny, klakier. Minus one forty. one H P, one H P. Nice, baby, let's go!
Nice! Ej, ta kosa jak idziesz tak jakoś bardzo tak się te ręce rozstawiają prawo-lewo, nie wiem czemu.
A, co by tu zagrać teraz? Stinger, Spectra, Bulldog.
O, ale mam Rolexa na mapie na Chamberze, co jest? Nie widziałem.
Kup mi.
Co, Spectre chcesz? No proszę bardzo.
Mhm. Miau!
Au!
Left, no! Ja nie mogę.
Podnieść szczerze, chciałbym podnieść tą broń, ale to mogę. <laughs> Leży taki.
<laughs> Leży taki wandal, ale nie mogę podnieść niestety. Wedo, Wedo, Wedo. Nice. Nice.
A!
Aj. Karambit, River. O, jakbym miał takiego... No nie wiem, ten odcinek mógł być taki piękny, jakbym miał lepsze skiny. Widzowie, jeśli chcecie na następnym Night Markecie znowu taki odcinek, gdzie będziemy kupować Night Market i grać tylko i wyłącznie brońmi z niego, no to łapka w górę i subskrypcja. Napiszcie w komentarzu, że chcecie taki odcinek, to na pewno taki zrobimy. No ale nie wiem, czy wy chcecie, dlatego musicie napisać.
No cofnij to.
Co cofnij? O matko, jak dobrze! A ty to mu ukradłeś?
Dał mi.
<laughs> Dał mi. <laughs> Coś ci nie wierzę, że ci dał.
<laughs> No co?
<laughs> Dał mi.
Leży, to biorę. <laughs> To dawaj, jazda.
<laughs> Ludzie! No ja nie mogę.
No on był góra, zobaczyłem go. Fucking, szpaken, klaken, maken, fucking.
Sconfitta. Moment, sparisci. Ale się ustawia.
dziewięć, jakbym miał siedem asyst, to patrz. dziewięć dziewięć siedem. Ten numer to kłopoty. Tak mówią, mam po francusku grę.
Chodź, jodymy.
I to jest w ogóle... Paranoja to jest.
Operator dead, ale nie mogę tym skinem grać!
Ja mogę! <laughs> Dzięki, że powiedziałeś.
Solo sole vastre tacze. Ej, mam ulta.
Kudemo, monsieur spectateur swan. A kto to komu tu się świeci wszystko? A komu się nie świeci wszystko?
Jak mi się ma świecić kastet, człowieku?
Podjechali byliśmy plecy?
No ale człowieku, ja shortim tam polecę im na plecy.
Chłopakami? Chodź!
Nie.
Chodź!
Nie.
Za... A! Brrr, niegrzeczny!
Nie.
Kill chamber, please, faster. Fast and Furious. Fast and Furious kill chamber.
Chamber czterdzieści siedem dostał.
So easy, guys. Czemu chamber musiał być został wyeliminowany ostatni?
Nice.
Nie zdążyłem.
No i git.
Specter?
Spektra. Spekter.
I podjechali byliśmy B chyba na pełnej, co?
Podjechali, byliśmy B.
Aż się zapowietrzyłem.
Wizjone blokata.
Wizją heavy. Kill them, knife party.
Like three more.
No ja cię kręcę, gdzież oni są?
Nie mogę wziąć.
Jest C. I ten będzie tu.
Wie.
Victor!
On wie przecież!
Nie wie!
To słychać!
Nie.
To słychać!
Nice.
Nice.
No i git. Ty my to. O, ale macie jeden, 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 jeden fragów, a ja dziewięć, ale mam jeden, jeden deadów.
Take my Spectra.
Un proietti mine pernico. No dobra, znowu Spektra, no co ja mogę zrobić? Qualcuno è del Fonfi?
Oh, motherfucker.
O, dobra, git jest, git jest.
Kurwa, po headzie Omen, przez przypadek Omena trafiłem, nie wiem jak.
Dobra, siedemdziesiąt osiem Z.
Nice, you got this, baby girl.
O, mamma mia, crazy Italiano.
Nice. Ej, dobra, jest szansa, ale nie mów w grze! No dobra, to co, szeryfik?
Playko, playko.
Aha, no no, szeryfik, juhu, na pewno. Dobra, ja gram shorty w tej rundzie i w nexcie gram opa.
Baby, co ty kupujesz? Kupię sobie Judge'a, bo nie grałem nim jeszcze w tej rundzie. Co ty
<laughs> Co ty?
Ej, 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 ej,
Ej, ej, ej, ej. Jeszcze raz powiedz, dobra, mutuję cię w grze.
ej! <laughs>
Idę im na plecy. No teraz mu się zachciało spikować.
No nie mogę w to uwierzyć. Brawo. Nice try.
Aj.
Szkoda, że nie trafiłem Wandala.
Kewik. I D B, I D B, let me go be with op.
Jakbym trafił chociaż jakiegoś słabego Wandala, to by było okej, tak szczerze.
No, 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 to prawda, to prawda. Mógł być nawet ten odlotowy wandalsowy, ale... <laughs> No ale jak już mam.
No, to, to by był niezły odlot wtedy. Is B mid something.
There's mid a lot.
Nice.
Oh, you saw.
Patrz tam. U mnie. Nie, zablokowałem się.
Słabo. T B summer, omen T B.
Nice. O tobie nie mają pojęcia zielonego. Tylko nie bierz wandala.
Bo mama przyjechała i mi dzwoni.
Nice.
Nie! Czekaj, muszę iść szybko.
Aj! Ja nie mogę. Dobra, odpalaj ulta. Eee, oni wiedzą, że ja tu gram. Wiedzą, że mam też ulta. Dobra, jaki ja mam tego zasięg? Tam mnie złapie, tam mnie chycnie. Czekaj, to tak działa? Dobra, no powiedzmy, że jest git. Git. What? Czuję się oszukany, co jest?
I się
Mm-mm.
In the smoke maybe.
Ty rozumiem, no i stosujesz się do challenge'u, klasika, możesz grać tak, że grasz prawidłowo, tak. A wiesz, że z prawego więcej zadajesz na blisko, nie?
No nic, nie mogę. Ja wiem, ale ja chciałem dać lewy, lewy, prawy.
Defuse one, defuse one.
Maybe mid. Tupnął.
Nice!
Nice, kurwa, ważna runda.
Dobra, ale dobrze.
Dobrze, opłacało się awczyć. Ale bym sobie kupił shortiego.
Nie wiem, kupić sobie shortiego czy dużego kewa?
Dużego kewa. Oni tu flashują, jak pikują, czy nie?
Że mi daje ktoś. Nie, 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 nie ma tutaj z opem. Idź na mida, oni tu nie spikują, bo ja trzecią od z rzędu go zabijam. Idą do mnie jednak.
Nice. Nice.
Ło.
Flashuję ci. Oczko. Księżniczko. Jeszcze jedno oczko, księżniczko. O kurwa.
Ale mam, no nie wiem, no. Tak mi oko swędzi nagle.
Juhu! Wezmę tobie operatora, niech ci będzie.
Nice, bierz, bierz, bierz.
Jakie gówno to jest.
No, <laughs> jeszcze nie ulepszone. Chłopcze, bo zaraz się pogniewamy.
Wywalam ci to.
Chłopie!
Chyba że widz zostawi suba, ale wywalam ci to.
Wi- nie, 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 to zostaw suba, błagam, błagam, zostawcie suba, proszę. On mi wywali operatora za mapę, ja nie mam pieniędzy.
Trzy sekundy, trzy, dwa, jeden, nie zostawił!
Dajcie suba, błagam, błagam was.
E, no zostawił.
Jezu, dziękuję. Widzowie, kocham was. Dzięki wam ten odcinek jest yy, nadal możliwy do realizowania.
No co jest?
Cio?
Przepraszam. Sejwujesz?
No, no jeden na cztery. No ja pierdzielę.
O kurwa. No. <laughs> Siwa kurwa.
<laughs> Jak mnie chciał... Siwak. <laughs> A.
<laughs>
Ale nie idzie nam tak źle, no człowieku, popatrz się na tabelę. A my gramy tylko jedne bronie z Night Marketu. Jest B znowu. Flash.
Radę. Boom! Flicken klaken, nice!
Boom!
Ładnie.
Juhu!
Ale się tam zakradłam na nich, co? Od tych plecków, double kill.
No i git.
A potem już tylko Radiant i...
Pamiętajcie, streamy codziennie na moim Twitchu wieczorem od siedemnastej zero zero.
Oj tak.
Oj tak.
Tam jest więcej tego pojebanego gówna.
<laughs> O tak, sprawdźcie to, łapy w górę, juhu!
<laughs> Juhu!
Ja nie mogę, z, z czym do ludzi, chłopcze?
G G guys!
Nice, G G. Ale nam dobrze poszło jak na taki mecz, człowieku.
Juhu! Wygrana, co jest? No byliśmy najl- drudzy najlepsi w drużynie.
Ja, nie wiem, dwa kile albo do mnie, albo do ciebie i M V P gry by było.
No, no.
Pięknie, widzowie, no.
Nice, nice.
Słuchajcie, zostawcie subskrypcję, zero procent osób was subskrybuje. Jeśli chcecie kolejny taki film, jak wyjdzie następny Night Market, no to napiszcie w komentarzu, że chcecie. Streamy codziennie wieczorem od siedemnastej na moim Twitchu. To tyle, siema, kocham was, pa.